Siemanko, z tej strony Nevex. A dzisiaj zagramy sobie w gierkę, która nazywa się Cat Mario. I to będzie gra troll. Zagrałem sobie już, po chińsku jest, jak widzicie. To przyszłem, to przeszedłem, teraz to. Nie będę od początku, bo to będzie takie trochę... Ja już będę wiedział, co tam będzie. Sobie zagramy w to. Mamy trzy życia. Już ta muzyczka wkurza, która jest bardzo głośno. Kwiatuszek. Aha. Tak tylko nie przewidziałem. A to? Jak już widzicie, to jest bardzo wkurzające. To to omijamy jak tak. I co mamy zero żyć? Nie lubię tego. Nie wiem. Minus jedno życie. Ładnie. Bardzo dobrze sobie radzimy w to grać. A! To gdzieś były takie... Dobra. Aha. Myślałam, że coś tam będzie. To co tu mam zrobić? Jak tam nic nie ma. A może coś tutaj z tym? Właśnie. Może przejdziemy górą? Nie, nie przejdziemy górą. <gasps> Nie! Także jest strasznie trudne to sterowanie. Nawet się nie wyda wyciszyć ani włączyć tej muzyki. Minus cztery życia. Mam nadzieję, że to przejdziemy. Bo tego nie lubię. Jezu! Ojej, ojej. Nie ma tutaj nic? Żadnego ukrytego guziczka? Znaczy bloczku? Chyba nie. Nie.
Nie ma tutaj żadnego ukrytego bloczku. Aha. To jest ukryty bloczek. sześć minus sześć. Powinien dać tutaj z tysiąc żyć, żeby się nie miało na minusie. Nie! Dobra. Ej. Dobrze. Spróbujemy teraz to walnąć i... Dobrze. Ale i tak tam chyba nie doskoczymy. No właśnie. Więc... Da się jakoś podwójnie skakać? A przynajmniej tak? Nie. Nie da się. To co tutaj trzeba zrobić? Hmm. No nie! Nie, muszę dojść jakoś. A może co muszę zebrać? Jeszcze kociec? Nie. No możliwe. Jest! Ja pierdzielę. Tu jest ten blok, tu ten, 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 ten. A wcześniej go tutaj nie było. Może on się jakoś niszczy. Aha, już go tutaj nie ma. On powinien być niżej. Aha, bo jak tylko to zbiorę. Wiecie, nie mamy innego wyjścia, musimy się zabić. Jezu. Chyba musimy to zebrać. Fuck. Mhm. Nie polecam tej gry. Ludziom, którzy się nie chcą denerwować. Szybko, szybko. O, fuck. O, widzicie? Ten bloczek nam się zniżył. O, takie jajca. Mam nadzieję, że to nam się nie załamie. A jednak się załamało. Wykrakałem. Co to było? Dajesz, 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 kocie. Dawaj, kocie, dopinguję cię. Dawaj, kocie. Koty górą. Koty szczególnie z Mario. Co to miało być? No ludzie! Kto wymyślił tą grę? Chyba go matka biła.
Ja taki w przyszłości wymyślił taką grę. Taki chory psychicznie jakiś. Nie! Nie! To jest trampolina, która odpycha. Uwierzcie mi, ja tego specjalnie nie zrobiłem. To mnie odepchło! To mnie odepchło. Więc trzeba od razu. Dawaj! Jest! O, już się boję. Tutaj będzie. Checkpoint jest przynajmniej. Dawaj checkpointa szybko! Ja pierdolę. <laughs> Dlaczego? Dobra, szybko, szybko. Dawać. Dawać! Dawać to. Dawać to. Dawać to. Bezpiecznie wszystko. Jest! Mamy checkpointa! I to gówno nam tutaj przyszło. Jest! Udało nam mi się.
To już zobaczymy i dopiero koło trzeciej albo koło czwartej. Mamy czas.
Dobrze. Nie! Co to miało być? Aha. Trzy checkpointa! Co to miało być? Czyli ten checkpoint jest fałszywy. Um, skaczemy sobie. Off. Mam nadzieję, że ten checkpoint nie będzie fałszywy. No! Jak ja tego nie zauważyłem. To jest wszędzie. I ten robot jakiś chyba. Jest! Checkpoint nam zadziałał. Dawać mi robocika. Siema, kociuś. Jestem do ciebie podobny. Hehe, bez mózgi. Głupek. To! Fuck! Dobra, ja tylko przejdę ten rozdział i kończę odcinek, bo, bo psychicznie tego już nie wytrzymam. Um. Fuck, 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 fuck. Czyżbyśmy to wygrali?
The fuck? Co to miało być? Dobra. Mm. A, ja tego nie miałem niszczyć, tak? Jakiś kici już latają. Superman! Lol. Ja tego nie miałem niszczyć, tak? Chyba że to mnie zaraz spali jakoś. Superman! Siema, Superman! Myślałem, że, cię, że mnie złapiesz. Nie no. Ta gra mnie zawodzi. Kurde! Głupi Superman ucieszony. Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj! Jest! Trochę było. <laughs> Jaki ten rozdział długi. A, zapomniałem. Fuck! Jezu. Co to miało być? No trzydzieści dziewięć żyć. Ładnie. O, zapomniałem. O, fuck. Może cię mam zniszczyć. Dobra, to ja chyba tak zakończę odcinek. Komentujcie, subskrybujcie. Oczywiście łapki w górę. Nienawidzę tych laserów. I to będzie na razie pierwszy odcinek, będzie jeszcze druga część oczywiście, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. No i tyle. A czekajcie, jeszcze spróbuję raz to przejść. Dawać mi lasery. Znaczy nie, nie dawać mi lasery. Hmm. Ładnie. Udało nam się, dobrze. To tak zakończymy odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. No i chyba tyle. To jest jakaś główna reklama. No i to będzie w następnym odcinku. To dzięki za oglądanie i cześć.